Świeżo po gali Gladiators of the Cage dwa w Krakowie, zwycięzca walki wieczoru, bardzo niełatwej walki wieczoru, Rafał Papaj Czechowski. No to opowiadaj, jak się czujesz, jak bardzo porozbijany, ile cię kosztowało to zwycięstwo?
Wiesz co, porozbijany tak specjalnie nie jestem, ale kosztowałem to na pewno dużo zdrowia. E, mocna, mocna walka. Myślę, że tutaj du- dużo do powiedzenia miało moje nieumiejętne zbijanie wagi. To się odbiło później, bo, bo tak jak mówię, no nie czuję się jakoś mega porozbijany, ale zdrowotnie czuję, że, że, że troszeczkę mi tego zdrowia ukradł.
Brakło mocy, tak?
Tak, tak, dokładnie. No czułem, czułem takie, taką delikatną niemoc. A, tak jak mówię, no, nieumiejętne zbijanie wagi, nie ma też się czym bronić, no. Na, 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 na przyszłą walkę będę wiedział, co zrobiłem źle teraz przy, przy, przy tym pierwszym etapie, czyli zbijaniu, i na pewno nie popełnię tego samego błędu przy następnej walce.
Zwycięstwo niejednogłośne, więc to, to tym bardziej pokazuje, że ta walka była cholernie wyrównana, tak? E, przeciwnik, mimo że <clears throat> przez długi czas nie walczył, no to stawiał opór taki naprawdę konkretny, tak?
Tak, fajna, wyrównana walka. Ja tu, tu myślę, że to...
Co przeważyło na twoją korzyść, jak myślisz?
Wiesz co, nie wiem, to nie mnie to oceniać, tak, nie, nie jestem sędzią, nie, nie oceniam tę walkę. Ja czułem, że ta walka jest rzeczywiście wyrównana. No ale to już decyzja sędziów, tak, czy, czy komu, komu przyznają, komu przyznają wygraną. No, w, w tym przypadku przyznali mi, więc jestem szczęśliwy, że wygrałem. No.
Spodziewasz się, że twój przeciwnik też może mieć poczucie, że wygrał tę walkę, że może na przykład, nie wiem, chcieć składać protest, coś takiego, bo jeśli jest niejednogłośnie, no to wiadomo, że, że, że to zawsze można jakieś tam ruchy jeszcze robić.
No, <laughs> to się śmieję z tych protestów, tak, dla mnie, jeżeli przegrałem walkę, to przegrałem, skulam głowę i poprawiam to przy następnej, tak. E, no, czy wygrał walkę? No ja bym się nie zgodził, że wygrał walkę. Jedyne, co mogłoby być ewentualnie, to że jest remis, tak? Ale na pewno nie, że wygrał walkę, więc sprzeciwy, protesty dla mnie to jest najśmieszniejsza rzecz, jaka może być, tak? Jeżeli, jeżeli ktoś protestuje e, wobec decyzji sędziów, no to powinien znokautować, czy tam poddać mnie i wtedy miał problem rozwiązany, a, a nie teraz marudzić, że ktoś przegrał, ktoś zremisował, ktoś wygrał.
Mówisz kulić głowę i, i <clears throat> czekać do następnej okazji, to kiedy będzie następna okazja dla ciebie? Bez podkulonej głowy.
Wiesz co, ja myślę, że odpocznę sobie z tydzień, z półtorej i wracam z powrotem do, do przygotowań, zwłaszcza że Filip, e, Filip pewnie jeszcze nic nieoficjalnie, ale coś czuję w kościach, że Staszka też będzie miał walkę w najbliższym czasie, więc jeżeli oni mi pomagają, to pasuje, żebym ja też im pomógł, tak? Więc do treningów wrócę szybciej niż mi się wydaje na pewno, a do walk, no to trzeba zapytać mo- mojego menago Pawła Kowalika, e, jaki tam jest plan. No, na pewno chciałbym jeszcze w tym roku zawalczyć, nie? A, a co, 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 co się okaże, to zobaczymy.
Jasne. Trzymamy kciuki w takim razie, dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.